Dzień dobry bardzo, witam Was serdecznie z pokładu osiemdziesiąt dziesięć i dzisiaj jest niedziela. Nie jest poniedziałek, jest niedziela. Wczoraj weszło w życie właśnie, wczoraj zostało ogłoszone rozporządzenie a na temat y, liczby pasażerów dopuszczalnej i mała zmiana. To rozporządzenie zostało wprowadzone w życie z dniem ogłoszenia, czyli od wczoraj wozimy już trzydzieści procent pasażerów. A jak to wygląda w praktyce? Wygląda to tak, że do tej pory dwadzieścia osiem siedzących, sześćdziesiąt dziewięć stojących. Z tego dwadzieścia osiem siedzących dalej połowa tylko dostępna. Dalej co drugie miejsce jest zajęte. Natomiast dodatkowo możemy mieć też osoby siedzące. Przekłada się to na dwadzieścia parę miejsc właśnie stojących. W związku z czym też pojawiły się nowe informacje na drzwiach. A, tak wam nie pokażę, bo drzwi są nie z tej strony naklejone. Zaraz wam pokażę. Wyjdę na deszcz na chwilę, przecierpię, przecierpię. Proszę bardzo. I nie tyle od osiemnastego maja, no bo nie każdy wie nawet, że to weszło już właśnie od wczoraj, od soboty, a nie od poniedziałku. dwadzieścia dziewięć osób teraz osiemdziesiąt dziesięć przewiezie, a to nie wszystko, bo dodatkowo pojawił się także nowy komunikat, który jest troszkę przydługi, ale mimo wszystko posłuchajcie, jak ten komunikat brzmi.
Szanowni Państwo, przypominamy, że zgodnie z decyzją rządu maksymalna osób w pojeździe nie może przekroczyć trzydziestu procent miejsc siedzących i stojących. Przy czym zajęta może być jedynie połowa miejsc siedzących. Prosimy o zachowanie bezpiecznej odległości od współpasażerów. Przypominamy o obowiązku zasłaniania ust i nosa.
Więc tak to wygląda na tą chwilę. Dalej połowa miejsc. Wyprostujmy te kartki, bo są coś krzywo. Dalej połowa miejsc siedzących i oprócz tego także miejsca siedzące w ogólnym rozrachunku trzydzieści procent. Tak to wygląda na tą chwilę. Dalej nie ma nic odnośnie sprzedaży biletów, dalej nie ma nic odnośnie tej strefy buforowej, więc znowu pozostaje nam czekać na dalszy rozwój sytuacji.